Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dziś mamy dwudziestego września, dwieście dziewiąty dzień walk na Ukrainie. Zaczynamy od kierunku południowego, na którym w ostatnim tygodniu nie odnotowano ostrzałów Odessy ani ostrzałów Półwyspu Krymskiego. Natomiast walki skupiały się w obwodzie chersońskim. Tutaj obydwie strony walczyły ze zmiennym szczęściem. Rosjanie zdołali utrzymać się w miejscowości Stanisław, odepchnąć wojska ukraińskie i uchronić się tym samym przed odcięciem w Stanisławie. Rosjanie kontratakowali też na północ, na kierunkach tych głównych między Mikołajewem a Chersoniem i tutaj miejscami udało im się odepchnąć Ukraińców na pozycje wyjściowe, które, z których Ukraińcy zdobywali teren w ubiegłym tygodniu, a w drugim przypadku ten kontratak rosyjski się nie powiódł. Ukraińcy zdołali za to w ostatnim tygodniu poszerzyć przyczółek w okolicy miejscowości Dawidowy Bród i coraz bardziej zagrażają Rosjanom, jeżeli chodzi o przecięcie ich pozycji na zachodnim brzegu Dniepru. Atakowana jest też sama miejscowość Dawidowy Bród. Ukraiński nacisk jest także kontynuowany na północy tego rosyjskiego przyczółka. Trwa walka o miejscowość Archangielskie. No i udało się zdobyć dość szerokie pozycje o głębokości mniej więcej dziesięć kilometrów na południe. Rosjanie wydają się przygotowywać do obrony miejscowości leżących nad Dnieprem. Także biorą pod uwagę tutaj najwyraźniej, że Ukraińcy zdołają te tereny rustykalne w tym rejonie zdobyć, natomiast chcą najwyraźniej zachować dla siebie tutaj jakieś przyczółki miejskie, no, które jest zawsze trudno zdobyć w walkach miejskich i trzeba przeznaczyć na to duże siły. Jednocześnie Ukraińcy nadal uderzają na przeprawy w Nowej Kachowce, i w rejonie Chersonia, a Rosjanie starają się te przeprawy utrzymywać. Pojawiły się informacje też, że Rosjanie zaczynają używać ciężkich śmigłowców Mi dwadzieścia sześć do przerzutu zaopatrzenia i być może ewakuacji jakiejś z tego tutaj przyczółka. Co jest o tyle ciekawostką, że tego typu śmigłowce raczej nie były w tej wojnie jeszcze używane, a przynajmniej nie było na ten temat doniesień. Na Zaporożu walki lądowe większe ustały w ubiegłym tygodniu, natomiast obie strony ostrzeliwały swoje zaplecze. Nie, Rosjanie ostrzeliwali Zaporoże, Nikopol, natomiast Ukraińcy Melitopol, Kamiankę, a także aktywna była partyzantka ukraińska, która atakowała linie kolejowe na południowym Zaporożu. Ostrzeliwany był także Berdiańsk. Na linii w, w obwodzie donieckim Rosjanie przeprowadzili w ostatnim tygodniu serię ataków, czyli właściwie już tradycyjnie, i tradycyjnie nie przyniosły im one powodzenia. Ukraińcy ostrzeliwali tymczasem zaplecze, yy, czyli miasta w obwodzie donieckim okupowanym od dwa tysiące czternastego roku przez Rosję. Ataki były również kontynuowane w rejonie Bachmutu, gdzie siłom rosyjskim, w tym grupie Wagnera, udało się zdobyć dwie wsie na południe od tego miasta, no co oznacza, że Bachmut powoli jest osaczany od południa, chociaż no, trudno tutaj mówić też o jakimś przełomie, jeżeli chodzi o atak na to miasto. Natomiast jeżeli chodzi o ataki od wschodu na Bachmut, to tutaj wielkich przełomów Rosjanie nie uzyskali ani postępów. I Rosjanie atakowali też na wysokości Siwierska. Ukraińcy zostali wyparci tutaj z y, części swoich zdobyczy terytorialnych. Ja tutaj w ostatnim odcinku informowałem, że y, po zajęciu Biłochoriwki Ukraińcy zaczęli ten wyłom tutaj poszerzać, próbując jakby oskrzydlać Siewierodonieck i Lisiczańsk. Niestety Rosjanie kontratakowali i bez jakichś poważniejszych walk wypchnęli Ukraińców z tych właśnie terenów oskrzydlających, nazwijmy to. Wyjątek stanowiła Biłochoriwka, gdzie Ukraińcy zostali najpierw wyparci, ale później znowu zajęli tą miejscowość i kontrolują ją obecnie prawdopodobnie w stu procentach. Co ciekawe, Rosjanie uderzyli też na pozycje ukraińskie w Kremiennej, miejscowości, której zajęcie było dość niespodziewane dla nas w ubiegłym tygodniu. Ja informowałem wtedy, że Upadek tej miejscowości powoduje utrudnienia w zaopatrzeniu rosyjskich sił w Lisiczańsku i Siewierodoniecku. No tymczasem Ukraińcy oddali ją bez większych walk. Bardzo możliwe, że po prostu zajęcie Kremiennej był to efekt jakiegoś zapędzenia się sił ukraińskich ponad plan operacji charkowskiej, czy też charkowsko-ługańskiej i po prostu w obawie przed odcięciem te siły ukraińskie, które tutaj były w Kremiennej, ponownie się wycofały. Trwają nadal walki o Łymań i Jampil. Natomiast wojska ukraińskie w ostatnim tygodniu zdołały połączyć przyczółek stworzony na rzece Doniec w ubiegłym tygodniu i zdobycze z tej głównej ofensywy w rejonie Izjumu. Także tutaj w tej chwili stworzyła się jedna linia frontu, na której ewidentnie Ukraińcy są poza linią rzeki Doniec i są zaopatrywani nie tylko zza tej rzeki, ale także od strony zachodniej. W rejonie Izjum w ubiegłym tygodniu znaleziono masowe mogiły cywilów i żołnierzy ukraińskich. Na razie odkryto czterysta czterdzieści pięć ciał i poszukiwania zbrodni rosyjskich trwają zapewne. Mamy do czynienia tutaj więc, jak to się mówi powszechnie teraz w mediach, z nową Buczą. I strach pomyśleć, co jest na tych terenach nadal okupowanych jeszcze przez Rosjan. Poza tym w obwodzie charkowskim do walk dochodziło sporadycznie. Ukraińcom udało się do końca zdobyć Kupiańsk, jego wschodnią część. Rosjanie tymczasem zdołali utrzymać pozycję we wsiach na wschód od Kupiańska. Linią rozgraniczenia obydwu stron jest teraz tutaj rzeka Oskił, chociaż są informacje o tym, że oddziały rozpoznawcze ukraińskie tutaj przy, y, przez Kupiańsk, którego wschodnia część leży po wschodniej stronie rzeki Oskił, one tutaj przeszły i operują i dochodzi tutaj do starć z wojskami rosyjskimi. Oprócz tego Rosjanie kontynuują ostrzeliwanie sporadyczne obwodów czernichowskiego, sumskiego i charkowskiego, także miast na zapleczu Ukrainy, w tym Dnipro, wspomnianego Zaporoża, Krzywego Rogu, gdzie uszkodzenie jakichś instalacji na rzece Inhulec miało spowodować sparaliżowanie niektórych działań ofensywnych ukraińskich tutaj.
No i też pocisk rosyjski spadł w rejonie elektrowni atomowej w Jużnoukraińsku. Jednak było to daleko od reaktorów atomowych i nie doszło tutaj do większego zagrożenia. Jak widać, Ukraińcy po dużych sukcesach w ubiegłym tygodniu, w tym tygodniu konsolidują swoje zdobycze, nie dają się wciągnąć tutaj w jakieś hura optymistyczne zagony na terytoria utrzymywane przez Rosjan, tylko starają się stworzyć stabilną linię frontu, być może przygotowując się do przeprowadzenia kolejnej zdecydowanej operacji ofensywnej. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.